Dzień dobry Państwa i moim gościem jest specjalizująca się w prawie medycznym mecenas Hanna Rubaszewska z kancelarii BSJP. Dzień dobry pani mecenas.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Wiemy, że pani mecenas współpracuje ściśle z Fundacją Omea Life i dlatego dzisiaj będziemy rozmawiać o pacjentach, o ich prawach. Wiemy, że pacjenci coraz bardziej stają się świadomi swoich praw, coraz więcej czytają na ten temat i stają się merytorycznymi partnerami do rozmowy z lekarzem o swoim życiu, ale wciąż niestety prawa pacjentów są łamane. I proszę nam powiedzieć, pani mecenas, które z tych praw pacjentów są najczęściej łamane?
Tak, fundacja, nie ukrywam, posługuje się też stwierdzeniem, które bardzo mi się podoba, mianowicie świadomy pacjent jest wartością. Jest to bardzo trafne określenie. A żebyśmy mówili o naruszeniu praw pacjenta, króciutko powiedziałabym, jakie w ogóle mamy prawa. Okazuje się, że nie wszyscy pacjenci mimo wszystko są świadomi praw, jakie przyznaje im ustawa o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta. Pokrótce jest to prawo do w ogóle udzielenia i uzyskania może świadczeń zdrowotnych, prawo do informacji, prawo do tajemnicy informacji związanych z pacjentem, prawo do dokumentacji, prawo do oczywiście udzielenia zgody na świadczenie zdrowotne, na przykład na zabieg, prawo do poszanowania godności i do intymności. Jest tych praw oczywiście trochę więcej. I nie ukrywam, że jeżeli chodzi o naruszenie praw pacjenta, to takim barometrem tutaj jest Rzecznik Praw Pacjenta, do którego te skargi w pierwszej kolejności, można powiedzieć, wpływają, w dalszej kolejności do kancelarii. I sam rzecznik właściwie w swoich sprawozdaniach wskazał, że w roku 2021 wpłynęło 144 tysiące skarg pacjentów. Jeżeli chodzi o naruszenie praw, to pacjenci skarżą się przede wszystkim na naruszenie prawa do rzetelnej informacji. Wskazuje, iż z jednej strony pacjent ma prawo do oczywiście informacji o swoim stanie zdrowia, ale z drugiej strony jest to skorelowane z obowiązkiem lekarza wynikającym z ustawy o zawodzie lekarza do udzielenia pacjentowi przystępnej informacji o jego stanie zdrowia, o proponowanych metodach leczniczych, diagnostycznych, o rokowaniach, o ryzykach oczywiście też związanych z podjętym czy wybranym leczeniem. W związku z powyższym te dwa prawa oczywiście są ze sobą skorelowane i z jednej strony pacjenci skarżą się na to, iż lekarz czy lekarze nie mają dla nich czasu. Te wizyty są zbyt krótkie.
Często mówią też, zwracają się do nich czy przekazują informacje językiem niezrozumiałym. Z drugiej strony lekarze mówią, no tak, ale my jednak jesteśmy przeciążeni pracą, co też jest naturalnie zasadne. Staramy się przyjąć jak największą liczbę pacjentów w poradniach, w związku z powyższym ten czas jest ograniczony. I to prawo do informacji, naruszenie tego prawa do informacji przekłada się w sposób taki, można powiedzieć, bezpośredni na późniejszą decyzję pacjenta co do zgody na określone świadczenie zdrowotne, na udzielenie określonego świadczenia zdrowotnego, na przykład na zabieg operacyjny. I tutaj oczywiście nasze sądy w sposób jednoznaczny wskazują, że zgoda uzyskana od pacjenta musi być zgodą objaśnioną i poinformowaną, czyli ten pacjent musi wiedzieć, na co się godzi i jakie mogą być tego konsekwencje lub ryzyka. Jeżeli oczywiście tej informacji pełnej, rzetelnej nie ma, no to tym samym ta zgoda na udzielenie świadczeń zdrowotnych jest zaburzona, no żeby nie powiedzieć oczywiście naruszona. Tych oczywiście skarg pacjentów jest znacznie więcej. Nie ukrywam, że w okresie pandemii te skargi przede wszystkim też dotyczyły braku kontaktu z lekarzem, zwłaszcza jeżeli chodzi o podstawową opiekę zdrowotną, z rejestracją, z tym, iż lekarze nie odpowiadali na zapytania czy na chęć umówienia się na wizytę, czy to telefonicznie, mailowo. Tak więc pandemia też oczywiście wywołała pewną taką skalę skarg pacjentów związanych właśnie z brakiem kontaktu z lekarzami.
Wspomina pani mecenas o świadomej zgodzie na leczenie, ale co dokładnie stoi za tym sformułowaniem świadoma zgoda na leczenie, którą wyraża pacjent? Czy to wiąże się z tym, że pacjent powinien mieć możliwość takiego dogłębnego, czasochłonnego też przedyskutowania z lekarzem różnych opcji terapeutycznych?
Tak byłoby idealnie i tak powinno być w idealnym świecie. Natomiast oczywiście ten obowiązek, o którym wspomniałam, lekarza do udzielenia informacji obejmuje proponowane metody diagnostyczne, proponowane metody leczenia, ale również powinien lekarz poinformować pacjenta o takich metodach, które na przykład nie są dostępne lub też nie są refundowane w danym szpitalu. I ta świadoma zgoda pacjenta oczywiście wiąże się właśnie z poinformowaniem go o, jak wspomniałam, o tych wszystkich elementach jego procesu leczenia, w tym również ryzykach. Niemniej jednak tutaj nasze orzeczenia wychodzą też w pewnym sensie naprzeciw lekarzom i wskazują, że jeżeli mamy do czynienia z tak zwanymi wskazaniami bezwzględnymi, czyli mamy do czynienia z zagrożeniem na przykład życia, to wówczas ten zakres informacji winien być ograniczony do rodzaju i celu operacji oraz zwykłych następstw ewentualnego zabiegu.
Nasze sądy twierdzą i słusznie zresztą, iż w przypadkach zabiegów ratujących życie poinformowanie pacjenta o wszelkich możliwych, nawet rzadko występujących niepożądanych skutkach mogłoby wywołać odwrotny efekt polegający na tym, iż pacjent w ogóle nie poddałby się takiemu zabiegowi. Ale jeżeli mówimy o wskazaniach względnych, czyli na przykład tych operacjach planowanych, to ten zakres informacji oczywiście dla pacjenta jest znacznie szerszy i powinien oczywiście być poinformowany również o tych czasami nawet niepożądanych skutkach ewentualnej operacji czy podjętego leczenia. To oczywiście przekłada się też na tak zwane wykazywanie potem ewentualnych zgód takich poniekąd blankietowych, czyli pacjenci też się skarżą, iż w szpitalach na przykład podsuwane im są, czy przedkładane, przepraszam, do podpisu formularze zgody, nikt z nimi nie usiądzie, nie wytłumaczy. Jest to oczywiście język medyczny, specjalistyczny, opisane są różne skutki uboczne, których pacjent nie rozumie. No i w tym momencie oczywiście możemy powiedzieć, że to prawo do informacji nie jest zachowane i ta informacja nie jest rzetelna, jeżeli pacjent nie rozumie, co podpisuje. Tak więc ta świadoma zgoda właśnie polega na tym, ażeby pacjent wiedział, na co się godzi i upraszczając oczywiście, na co się godzi i jakie ewentualnie konsekwencje i następstwa z określonym zabiegiem mogą być związane.
Pani mecenas zaangażowała się w analizę prawną zgody na profilaktyczną mastektomię z rekonstrukcją. Decydują się na nią kobiety zdrowe, które mają podwyższone ryzyko zachorowania na raka piersi. Proszę powiedzieć zatem, na co powinny zwrócić uwagę pacjentki, które rozważają taki zabieg.
Ten zabieg jest refundowany od roku 2019 od stycznia i nie będę może mówiła teraz o przesłankach i jak gdyby kwalifikujących pacjentki do tego zabiegu. Wiadomo, już jest to wiedza powszechnie znana, że chodzi o obciążenia genetyczne, obciążenia też rodzinne. Niemniej jednak rozporządzenie wyraźnie wskazuje, że warunkiem refundacji takiej procedury i przeprowadzenia tej procedury jest między innymi rozmowa w ramach konsylium z pacjentką. To konsylium winno się składać z, i tu jest enumeratywnie są wymienione specjalizacje lekarskie, a mianowicie genetyk, lekarz, chirurg kliniczny, chirurg onkolog, genetyk oraz może być również chirurg plastyk. To konsylium winno przeprowadzić rozmowę z pacjentką. Na tyle jest to ważny etap tej procedury, ponieważ Jak sama nazwa wskazuje, jest to profilaktyczna mastektomia, czyli pacjentka jeszcze nie zachorowała, nie ma rozpoznania onkologicznego, jest to ewentualne prawdopodobieństwo związane oczywiście z kwalifikacją, z przesłankami, z wywiadem u niej, czy to rodzinnym, czy genetycznym, do zakwalifikowania do danej operacji. I co się dzieje? Dzieje się tak, i to nie tylko w trakcie pandemii, ale zdarzało się również przed pandemią, że niektóre ośrodki nie zapraszają pacjentki na takie konsylia. Czyli krótko mówiąc, pacjentki nie biorą w nim udziału, tym samym nie mogą zadawać, nie mają możliwości zadawania pytań gremium, które zostało oczywiście wytypowane przez rozporządzenie. I otrzymują telefon zazwyczaj od koordynatora, który umawia je już na wizytę i na operację, właśnie na operację w szpitalu. To też powoduje, że tak jak na początku powiedzieliśmy, no, to prawo do informacji jest naruszone już na tym etapie, skoro pacjentka w ogóle nie bierze udziału w konsylium. Czyli nie może zadać pytań związanych z przebiegiem operacji, z późniejszymi oczywiście skutkami, konsekwencjami, z tym, jak się będzie czuła, a zazwyczaj w szpitalu otrzymuje tą, w cudzysłowie oczywiście, blankietową zgodę na operację onkologiczną z wszelkimi oczywiście możliwymi następstwami i po podpisaniu jest oczywiście poddawana operacji. Także tutaj ten proces informowania pacjentki w mojej ocenie, jeżeli nie jest zapraszana na konsylium, nie ma możliwości rozmowy z lekarzami, jest oczywiście zaburzony. Na to pacjentki powinny zwracać uwagę, oczywiście w miarę możliwości domagać się tego, rozmawiać z lekarzami. Oczywiście też można powiedzieć, że lekarze często z uwagi właśnie na przeciążenia i przeciążenie systemu nie są w stanie właśnie w taki sposób, o jakim mówiliśmy, zapewnić to prawo do informacji pacjentkom, ale z mojego doświadczenia wynika również, że nie odmawiają takich informacji, więc jeżeli pacjentka mimo braku zaproszenia na konsylium będzie domagała się jednak rozmowy z lekarzem, to nie powinno, teoretycznie oczywiście zgodnie z przepisami nie można jej odmówić, ale w praktyce również nie spotyka się z odmową.
Wiem, że pani mecenas współpracuje pro bono z Fundacją Omea Life, która jest wydawcą specjalnym dzisiejszego wydania w MedExpressie i w ten sposób służy pani pomocą pacjentkom. Zastanawiam się, czego może spodziewać się pacjentka, kiedy zgłasza się właśnie po pomoc prawną do takiej fundacji, jak na przykład Omea Life, w której pani mecenas udziela różnego rodzaju porad.
Tak, z przyjemnością, nie ukrywam, zaangażowałam się i wspieram fundację. Jeżeli pacjentki się zgłaszają z problemami prawnymi, to oczywiście staramy się jak najszerzej i możliwie jak największego wsparcia im udzielić. Te problemy są bardzo różne, począwszy oczywiście w przypadku diagnozy, od szoku, zdenerwowania, od chęci ułożenia i uregulowania wszelkich spraw życiowych, począwszy od dzieci, poprzez sprawy majątkowe. To są takie problemy, które nurtują pacjentki i faktycznie należy je wspierać bardzo mocno, ponieważ oprócz oczywiście obciążenia związanego z diagnozą również zamartwiają się sprawami swoimi życiowymi. Po czym w trakcie już leczenia bardzo często pacjentki martwią się i zdarzają się właśnie sytuacje zwolnień z pracy, właśnie utraty pracy, także tutaj też bardzo, bardzo chętnie je wspieramy również w tych sytuacjach. No i oczywiście jest też taki cały, cały szereg spraw związanych z niepełnosprawnością, ze stopniem inwalidztwa. Także przekrój problemów, z jakimi się pacjentki do Fundacji Omea Life zgłaszają, jest bardzo szeroki. Niemniej jednak w miarę możliwości oczywiście odpowiadamy na to i je aktywnie wspieramy.
Bez wątpienia zachęcamy wszystkie pacjentki, wszystkich pacjentów, by poszukiwali wsparcia, jeśli mają jakieś problemy natury prawnej i szukają na nie odpowiedzi. Są takie fundacje jak Fundacja Omea Life, które z pomocą pani mecenas służą taką informacją.
Tak, tak jest.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem była mecenas Hanna Rubaszewska z kancelarii BSJP. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Państwu serdecznie również.